Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was kolejny raz. Bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze u Was. Wita Was Michał Wyrobek i moja partnerka tutaj w edycji i muza.
Monika Jurczyk, dzień dobry.
Pięknie zabrzmiało. <laughs> Dzisiaj będziemy się zajmować edycją
Napisz o mnie wiersz.
później. Dzisiaj będziemy się zajmować edycją.
Na górze róże, na dole kwiatki.
Dzisiaj będziemy się zajmować edycją portretów, tudzież selfie dla początkujących w programie, który się nazywa Lightroom. I jest to, trzeba pamiętać, darmowa wersja Lightrooma, czyli ta wersja Lightrooma mobilna na telefon, którą sobie można pobrać w App Store albo Google Play. Link jest w opisie wideo.
Tak będzie prościej, co nie?
Tam klikacie i już macie aplikację Lightroom.
Jak jest link w opisie, jest prościej.
Tak jest łatwiej zdecydowanie. Tak, zacznijmy sobie od czegoś, o co pytali moi wspaniali fani. Co ja sądzę o aparacie, który jest w Lightroomie wbudowany? Uważam, że on jest bardzo fajny. Pokażę Ci, Moniko, gdzie on jest. Jest on tu. Jak dodajesz zdjęcie, to obok możesz albo dodać, albo masz ikonkę aparatu.
Ok?
I klikamy sobie to. Dlatego o tym Wam mówię, że nim jest zrobić łatwiej zdjęcie niż tym, który jest standardowo wbudowany w Wasz telefon. Klikamy sobie na tą ikonkę aparatu, włączamy i jak chcemy teraz zrobić czegoś zdjęcie, tam akurat widać sam bałagan, no ale nieważne. Na samej górze jest napisane, jaki to jest format.
Nie jest tak źle.
Albo DNG, albo JPG. I teraz to, co kiedyś dawno temu mówiłem w jednym z filmików, to to, że my zawsze chcemy robić zdjęcie w formacie RAW, czyli nieskompresowanym, taki, który się łatwiej edytuje, który ma więcej detali na zdjęciu, jest prostszy w obróbce. I to akurat w tym przypadku jest format DNG. U Ciebie jak to się nazywa? Przepraszam, bo Monika jest chwilowo na wagarach, ale zaraz do nas dołączy.
DNG się to u mnie nazywa.
Robimy zdjęcie w formacie DNG. Jedyny detal, który też kiedyś już mówiłem, jak robicie zdjęcie, to tu można sobie wybrać punkt ostrości. Czyli klikając mówicie, gdzie ma się ustawić ostrość. I pokazujecie i klikacie, czyli naciskacie na ekranie, gdzie ma być punkt ostrości, ale też to jest punkt, z której on bierze jakby ogólną jasność całego zdjęcia.
Pokazujecie.
I teraz najważniejsze jest w edycji i robieniu zdjęcia to, żeby to zdjęcie było nieprzepalone, czyli żeby nie było jakiegoś obszaru, który jest tak jasny, że w ogóle nie widać żadnego szczegółu. Łatwiej jest zdjęcie wyjaśnić, niż ściemnić to, co jest przejaskrawione, jakby to przejaskrawione już odpada, jest po zdjęciu, trzeba na nowo robić, nie śmiej się. Dobra, więc robimy tak, że najczęściej na ten najjaśniejszy punkt nakierowujemy sobie ten kwadracik, robimy zdjęcie i co jest fajne i to, z czym ostatnio mieliśmy niektórzy z nas problemy, że to zdjęcie od razu ląduje w Lightroomie i nie trzeba go importować i tak dalej.
Tak.
To jest pierwsza rzecz.
Ja chciałabym zauważyć, że ja to od dawna wiem, bo jak byłam kiedyś sama na wakacjach z Mają, to tak mi kazałeś robić zdjęcia, żebyś mógł je później nam obrabiać.
Dygresja. Cudownie.
Cudownie. Dzisiaj się będziemy zajmować obróbką bardzo początkującą portretu, tudzież selfie, w zależności od tego, czy ktoś wam robi, czyli InstaHusband, czy wy sami sobie robicie, wtedy to jest po prostu selfie, a to tak naprawdę jest portret. Ja przygotowałem wcześniej, Moniko, twe zdjęcie tu piękne, które sobie teraz zaimportujemy do Lightrooma, czyli mówię o tym.
Mhm.
Włącz sobie je, moja droga.
Muszę znaleźć Lightroom, poczekaj.
Pierwsza...
Pamiętajcie, żeby kliknąć ten ptaszek. To nie jest wcale takie...
Dlatego to jest dla początkujących i my mamy czas, spokojnie, nigdzie się nie spieszy, dacie sobie radę.
To wcale... Ale ja czuję ten kpiący wzrok na sobie, czuję.
Wszystko jest.
A chodzi o to, że... <laughs> Chodzi o to, że to nie jest wcale intuicyjne, bo myślałam, że wystarczy dodać i to już jest. Nie kliknęłam ptaszka, nie dodało się.
To prawda.
Ptaszek jest istotny.
Ona, to jest taki przykład, ona nie robiła tego nigdy wcześniej. Znaczy robiła to raz, teraz robi drugi, więc dlatego macie perspektywę. I też przed sobą możecie się usprawiedliwić, ok, zaczynacie, jesteście początkującymi, jest wszystko dobrze, nigdzie się nam nie spieszy. No to mamy to zdjęcie, tak?
Tak.
Od czego byś zaczęła? Czego cię uczyłem przedtem?
<laughs> Oh fuck.
To się nazywa konfrontacja na lekcji.
Już tydzień temu nagrywaliśmy.
Dobra,
I poczekaj, ja bym zrobiła auto, ale nie wiem, że nie wolno.
miałeś zrobić. A, nie wolno, nie wolno. Dobra.
Wchodzimy w światło.
Zaczynamy od tego, żeby to zdjęcie skadrować, bo ono, jak widzicie, gdyby trzeba je dodać na Instagram, to ma za dużo nad głową przestrzeni, no i do kwadratu nie da się tego zmieścić na Instagram, niedobrze by to wyglądało.
A.
Próbujemy sobie wykadrować to zdjęcie. Ja akurat zawsze próbuję tak to wykadrować sprytnie, żeby ten punkt tutaj przecięcia górnych kwadratów był gdzieś na wysokości twarzy. Niekoniecznie trzeba, będziemy mieć osobny filmik o kadrowaniu zdjęcia. To jest akceptowalny dla Instagrama format, czyli jest albo 4:3, czyli taki trochę portretowy prostokąt, albo 1:1, czyli kwadrat.
I co, ptaszek?
I ptaszek sobie naciskamy, mamy, lecimy dalej. Mamy wykadrowane trochę, ja bym to troszkę jeszcze bardziej tu przyciął, o, w ten sposób. Zobaczcie, że tu jest ten trik, o którym mówiłem ostatnio w filmiku, który gdzieś tu się pojawi, w proponowanych, czyli też znowu na pierwszym planie jest tu akurat firana, ale to powoduje, że już jest jakaś taka pseudogłębia, już się trochę lepiej na to patrzy. Dobra,
I z jaką pogardą ty powiedziałeś firana? Czy nosisz w sobie jakąś wewnętrzną pogardę dla firan?
wykadrowaliśmy to trochę, teraz co dajemy, Moniko? Światła.
Tak.
Dajemy sobie światła. Od czego byśmy zaczęli? Ja bym zaczął od tego, żeby może zacząć od troszeczkę ekspozycji, czyli żeby troszeczkę wyciągnąć kolorek, nie kolorek, żeby po prostu pojaśnić całe to zdjęcie.
Mhm.
Dalej pamiętamy, czyli podświetlenia minimalizujemy, czyli to wszystko, co nam za bardzo świeci i ślepi na zdjęciu. I podkręcamy cienie, może nie na maksa, ale tak do 75-78 w moim przypadku.
Czemu aż tak?
Bo wtedy te detale na przykład za tobą, ta tapeta jest bardziej widoczna, a przedtem była za bardzo w cieniu i trochę jest lepiej zbalansowane całe to zdjęcie. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy, ja nie wiem jak to się, whites u mnie, biel.
Biele.
Ja akurat na twoim Instagramie zobaczycie, jak wyglądają presety, które tam są przygotowane, jeszcze ich nie ma w sprzedaży, ale będą. Ja zawsze tam podkręcam te biele i widać to w feedzie całego Instagrama, że jak wejdziecie, to od razu co się rzuca w oko, to to, że jest takie ładne, jasne. I to właśnie dlatego, że ta biel jest tak podkręcona, więc ja sobie to tu podciągnę no do 50, może trochę przesadziłem, 42, dobra. I ostatnia rzecz, która tu jest, możemy troszeczkę te czernie przeciągnąć w dół, bo one wtedy nam robią taki troszeczkę większy kontrast. I
Troszeczkę to jest ile?
troszeczkę, czyli minus 20 ja dałem, ale może dam sobie minus 11. Dobra, no to teraz jak naciśniecie dłużej palcem na ekran, to się pokazuje, jakie było przedtem, jakie jest teraz.
Już jest super.
Już jest dużo lepsze. Tak naprawdę to zdjęcie już jest dobre i można by je opublikować, ale co my robimy dalej? Co jest ważne w portrecie? Tu dajemy sobie wstecz. Oczywiście ja nie zapisałem tego i wszystko mi się teraz utraciło, ale to nieważne. To, co ja bym zrobił, to zapisał sobie wersję tę konkretną jako roboczą. Na przykład dałbym nową wersję Create New Version. Tego się ostatnio uczyliśmy, typu wykadrowane. Jeśli cokolwiek robimy dalej, to zawsze możemy wrócić do punktu wyjścia, w którym uznajemy, że ok, zdjęcie już jest w miarę dobre. Idziemy dalej. To, co chciałem wam pokazać, to to, co się dzieje często na Instagramie, czyli weźmy sobie na nie światło, tylko kolorki. Raz, że troszeczkę oczywiście możemy tą temperaturą tu sterować, zrobić to zdjęcie cieplejsze, trochę chłodniejsze, to jest jedna rzecz, tego się już uczyliśmy ostatnio. Trochę tą tintę zwiększyć w kierunku, który nam bardziej pasuje, ja to w zasadzie zostawiam tak, jak jest tutaj. Natomiast to, czym się zajmę, to jest ten miks, gdzie są te poszczególne kolorki. I teraz zobaczcie tu na jedną ciekawą rzecz. Tu są w zasadzie trzy kolory, które są zawsze istotne, jeśli zajmujemy się obróbką portretu, tudzież twarzy, skóry, czegokolwiek. To jest pomarańcz. Dajemy sobie na ten pomarańcz i zobaczcie jedną rzecz. Często na Instagramie dziewczyny, które są na plażach albo niekoniecznie na plażach, które chcą być bardziej opalone, a nie ma solarium w najbliższym tutaj otoczeniu, można zrobić coś takiego, że w pomarańczu po prostu dajemy ostatni suwak, który się nazywa luminacja i ściągamy go w dół.
Luminacja.
I zobaczcie, co się dzieje. Dzieje się coś przerażającego, bo ta skóra nie wygląda później zdrowo.
Uhuhu.
Jesteś bardzo opalona, tak.
Jestem Afroamerykanką.
Natomiast najczęściej presety, które kupujecie i które mają napisane opalona, brunetka, blondynka i tak dalej, po prostu mają ściągnięte te wartości w dół, dzięki czemu skóra się od razu opala, w cudzysłowie.
Ale moja skóra, bardzo jasna, nie wygląda dobrze w tym opaleniu.
Twoja nie wygląda dobrze, dlatego tu jakby bazujemy na naszej estetyce i się zastanawiamy, Czy to nam pasuje, czy też nie. A druga sprawa jest taka, i to jest już kwestia jakby waszego podejścia. Ja nie lubię tak przeedytowanej skóry. My jej nigdy, albo my jej nigdy nie wykładamy.
Nie lubisz opalonych dziewczyn?
Lubię opaloną, natomiast nie w taki sposób, bo ona nie jest naturalna, ale większość instagramerek tak działa na przykład. Bo to faktycznie od razu cię opali, od razu te kolorki są inne. Jeśli jesteś ciepłym typem kolorystycznym, to wyglądasz od razu lepiej. Nam policja jedzie, ale jeszcze mamy czas. Lećmy dalej. Na naszych Instagramach staramy się nie dawać wygładzonych, przeedytowanych zdjęć, gdzie jest wszędzie wszystko wygładzone, gdzie skóra wygląda trochę jak plastik. Unikamy tego i staramy się po prostu dawać zdjęcia jak najbardziej naturalne. Oczywiście dbając o to, żeby były dobre kolorki, żeby to ładnie wyglądało i tak dalej, ale nie przeedytowujemy tego. Dobra, dalej możemy się pobawić trochę saturacją, czyli nasyceniem chyba u ciebie.
Mhm.
Też można pociągnąć to mocno jeszcze w górę i wtedy już jesteś całkowicie opalona.
I też jestem taka pomarańczowa. Ale tak marchewkowo.
Marchewkowo. To można zbalansować czymś, co jest na samej górze.
Mhm.
Jak u ciebie się to nazywa? Barwą. Więc jak uznamy, że na przykład nasza barwa nie jest adekwatna z jej oryginalną, to próbujemy to zbalansować barwą. I chcąc nie chcąc, jak teraz sobie poustawiacie wszystko i klikniecie, jakie to było w oryginale, to już naprawdę jest duża różnica. I szczególnie jak jesteście na wakacjach i przeciągniecie te parametry w dół, to od razu się robi piękna opalenizna, ale ona wtedy nie jest nieadekwatna, bo po prostu jesteście jakby opalone.
Tak.
Co innego robić to w zimie, gdzie siedzicie w biurze, wtedy to wygląda trochę śmiesznie, ale to jest jakby do każdego zdjęcia trzeba dobrać edycję już niezależnie. Jak już ustaliliśmy, jak bardzo <laughs> chcemy być opaleni, to zobaczmy sobie, jaka była przedtem ta fotografia, jaka jest teraz i tak już jest duża różnica. Idźmy do części premium Lightrooma mobilnego i teraz tak jako ciekawostkę wam podaję, co tu można zrobić i czy warto faktycznie płacić za to, czy nie. Po samej lewej jest coś takiego, co się nazywa Selective. To są narzędzia do udoskonalania i edytowania niektórych obszarów, na których nam zależy. W tym przypadku jest to twoja piękna buzia.
Dziękuję.
Więc robimy coś takiego, że wybieramy sobie, jakie narzędzie do zaznaczania tych fragmentów chcemy wybrać.
Która nie wymaga poprawiania.
Ja wybiorę sobie elipsę i zaznaczę Moniki buzię w taki oto sposób. Ten czerwony nam pokazuje, na jaki obszar to będzie teraz działało tylko i wyłącznie. Jak sobie to zaznaczymy, to jak mówię, to niestety jest w tej wersji już premium, trzeba za to zapłacić, ale może warto, sami się przekonacie, kilkanaście wydaje mi się, dam pod odcinkiem to info.
To jest ile? 20 zł miesięcznie? Okej.
W każdym razie, jak sobie zaznaczymy ten obszar, to tu pojawiają się opcje, co z tym obszarem można zrobić i wybieramy coś takiego, co się nazywa Detail, albo inaczej, albo dajemy sobie wcześniej, zaznaczamy to, Effects i tu mamy coś takiego jak Texture, Clarity, Dehaze, cokolwiek to znaczy. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Jak zaznaczymy sobie Clarity nie zaznaczymy. Jak podciągniemy sobie Clarity, to niestety z tą skórą dzieje się coś niepokojącego, bo ona się bardzo wyostrza. W sensie inaczej, źle. Wyostrzają się wszelkie możliwe mankamenty tej skóry, a my tego bardzo nie lubimy.
O nie.
Jeśli jest całościowe zdjęcie, albo to jest natura, albo jakiś obiekt, szklanka, czy cokolwiek, to jak to podciągniemy, to wygląda super, bo te krawędzie się odznaczają bardziej, jest lepszy kontur, wygląda fantastycznie. Natomiast na skórze nie.
Weź już to zmień.
Na skórze zazwyczaj przeciągamy to w drugą stronę i wtedy wygładzamy ją, ale tak jak wam mówię, to zależy od waszych preferencji. Jest to już tak, jest to trochę oszukiwanie, niestety tym się rządzą prawa Instagrama często, żebyście mieli świadomość.
Monika nie lubi wygładzać swoich zmarszczek.
Jak sobie zobaczymy i naciśniemy teraz, damy, tak jak ty mówiłaś,
Po co komu botoks, jak masz Lightrooma?
nie trzeba botoksu, wystarczy dobra aplikacja. Jak zaznaczymy ptaszka i jak już ustaliliśmy, tak, jak teraz naciśniemy, to naprawdę jest duża różnica i ta skóra jest trochę wygładzona, oprócz tego, że jeszcze ma kolorek, jest wyjaśniona i tak dalej.
Ptaszek to jest <laughs> słowo tego odcinka. Tak.
To właśnie się dzieje przy tych narzędziach Selective.
Pewnie tak samo mógłbyś moją dłoń wygładzić.
Oczywiście, na razie działamy na twarzy, ale co za tym idzie, głupio mieć super wyprasowaną twarz, ale rękę, która jest 30 lat starsza. Więc tym się będziemy zaraz zajmować, ale może nawet w przyszłym odcinku, bo teraz się zajmujemy portretami.
Tak jest.
Dajemy jeszcze raz te efekty i oprócz, oczywiście tu można w nieskończoność zmiękczać i wygładzać tą twarz tak, że ona jest już nieprzyzwoita.
No ale to nie niemowlaczek, nie?
To jest niemowlaczek. Ale delikatne wygładzenie, nie widać, że to jest sztuczne. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Jezu, jak ta osoba pięknie, młodo, wyprasowanie wygląda. Druga opcja, która tu jest, jest texture, która też może podkręcić każdą waszą niedoskonałość w tym obszarze, a w drugą stronę wręcz na odwrót wygładzić znowu.
Ale jakaś taka niewyraźna jestem, jakbym miała rutinoscorbin wziąć.
I niestety większość kobiet na Instagramie, nie mów, może przesadzam z większością, ale jednak większość właśnie w taki sposób uzyskuje efekt cudownie opalonej, gładkiej skóry, bez żadnych mankamentów. To jest tylko jedna z opcji premium. Nie liczę tutaj usuwania takich już faktycznie zmarszczek, jakichś tam krostków i tak dalej. To jest najprostsza z tych opcji, najbardziej ogólna. Więc widzicie, dokąd możemy zmierzać. To jest jedna rzecz. Pięknie nam się ta skóra wyprasowała, botoks w cenie 19 zł. Teraz co możemy dalej zrobić? Iść oczywiście dalej. To jeszcze raz sobie zaznaczamy Selective, dajemy znowu elipsę i zaznaczamy sobie oczko. Bo jak zobaczycie na Instagramie, co czasem się dzieje, to to, że panie mają takie cudownie białe oczy z pięknie widoczną, kontrastującą tęczówką niebieską.
Ale ja mam takie naturalnie.
Ty masz takie naturalnie, ale nie każdy jest takim szczęśliwcem. I to tak samo można zrobić, akurat tu można dać sobie jasność i po prostu te biele, które tam sobie na początku poprawialiśmy, też tu dać. I to oko od razu się robi raz, nie chcę powiedzieć lepsze, ale bardziej kontrastujące, <laughs> białko jest jaśniejsze, więc się wydaje, wow, jak ona wygląda, jak z katalogu. No, w taki sposób to uzyskujemy. Można jeszcze zwiększyć kontrast. Dalej przechodzimy na kolorek i podkręcamy i dajemy sobie, żeby było bardziej niebieskie. I uzyskujemy coś takiego.
O wow, taki habrowy.
Taki habrowy, cokolwiek ten kolor znaczy. No i teraz
Wiesz, jak wygląda haber?
kwiatek?
Tak.
Nie wiem. Idąc dalej, jak teraz sobie naciśniecie dłużej, no to zmiana jest już gigantyczna.
Ogromna.
Gigantyczna, ale trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy my faktycznie chcemy pokazywać na tym Instagramie siebie, czy to jak dobrze się posługujemy, albo ktoś jak się u nas w zespole dobrze posługuje narzędziami edytorskimi. Na tym kończymy chyba dzisiaj. Tak jak wam mówię, to są narzędzia premium. One nie są koniecznie niezbędne do obróbki, bo dużo rzeczy można uzyskać bez nich. Jeszcze tylko się cofnę. Jeśli nie macie premium, a wejdziecie sobie w Effects, to samo można tutaj zrobić, czyli ściągnąć to Clarity w dół. Natomiast ono ściąga wtedy całość, nie tylko waszą twarz i to zdjęcie się wydaje troszeczkę takie rozmyte.
Całość.
Natomiast też można w ten sposób eksperymentować. To się przydaje czasem, jeśli martwą naturę też fotografujemy, chcemy jakiś szczegół wydobyć, który fajnie odcina pozostałą część zdjęcia. No i tyle chyba w zasadzie. Tak to wygląda. Ja mam tyle na dzisiaj, czyli tak naprawdę poprawienie kolorków skóry i poprawienie oczu i poprawienie tak naprawdę niedoskonałości, jeśli jest to konieczne, chociaż nie jestem tego fanem.
Oczu.
A i pamiętajcie o tym, żeby robić zdjęcia w RAW albo DNG, to jest też ważne z początku.
Zapomniałeś powiedzieć, że trzeba kliknąć w dzwoneczek, żeby cię zasubskrybować.
Jeśli wam się oczywiście podoba ten odcinek, jeśli wam się nie podoba, to też to zróbcie, będzie mi bardzo miło.
<laughs> Na zachętę, na zachętę i wpiszcie na zachętę komentarz, czy wam się podobał odcinek, czy wam się nie podobał. Ja oczywiście gram tutaj
<laughs> Czy to w ogóle jest dla was przydatne? Może tak.
ostatnie skrzypce, tu gram niestety. Trudno mi się z tym pogodzić.
W tym odcinku, ale w następnym już wysuniemy cię na pierwszy plan, a wam życzę wszystkiego dobrego i udanych zdjęć. Do usłyszenia. Pa!